Łukasz Janowicz, Niebieski Kot, Dziewczyna w masce. Czyta Aleksandra Zawadzka. Nagranie pikevoice.com. 14 października 2019 roku. Godzina 11. Poniedziałek. Sandra nie miała już tatuażu na twarzy. Usunęła go laserowo w prywatnej klinice w Warszawie. Opłacili jej to Diana z Mateuszem po połowie. Uznali, że tak będzie lepiej, był to za duży znak rozpoznawczy. Znów ma włosy niebieskie niczym niebieski ocean. Diana została prawną opiekunką siostry z pełną do tego dokumentacją. Do 9 września 2020 roku, kiedy Sandra skończy 18 lat. Odwiedził je właśnie kurator Sandry. To była już jego trzecia wizyta. Odwiedza je co 2 tygodnie. To stary, upierdliwy facet. Dziewczyny uznały, że źle mu z oczu patrzy. Prawdopodobnie jest bezdzietny. Sandra siedzi przy stole w pokoju gościnnym i popija kawę. Ubrana jest w niebieską wizytową koszulę z czarnym krawatem. Zmieniła fryzurę. Obcięła włosy na krótko, typowo chłopięco i postawiła je na gumę do włosów. Delikatnie, ale stylowo. Wygląda jak piękny chłopczyk. W lewym uchu ma mały tunel o średnicy około 2 mm. Przygląda się spod byka kuratorowi, który uzupełnia coś w swoich dokumentach. Od początku się nie dogadują. Jej odpowiedzi zawsze są ostre. On ją pyta o takie rzeczy, które go nie powinny interesować. Na przykład, czy tego wieczoru się z kimś kochała. Jak się ostatnio czujesz? Czy masz jakieś napady agresji, szału? Sandro? Spytał chrypliwym głosem palacza, kaszląc na nią. Gdy to zrobił, zakryła twarz ręką. Najpewniej za dużo pali, pomyślała. Zauważyła, że ma pożółkłe paznokcie i zniszczoną ziemistą cerę. Ona, mimo że popala czasami, to cerę ma piękną i gładką. Czuję się świetnie, wyśmienicie. Nic mnie tak nie denerwuje, jak pytania, na które i tak odpowiedzi są z góry ustalone. Cokolwiek panu powiem, naskrobie pan w tym kajeciku i tak swoje przemyślenia. Więc staram się zachowywać spokój i odpowiadać na te pytania tak, by były to odpowiedzi krótkie i na temat. Nie, nie mam napadów agresji. Jestem najspokojniejszą osobą na świecie. Spokojniejszej pan nie uświadczy. Wiesz, że to wszystko może się zmienić? Dumna jesteś z tego, co zrobiłaś? Zadał te pytanie z zamiarem zburzenia jej spokoju, patrząc ze zdenerwowaniem na jej wesołą, pokerową twarz. Dziewczyna siedziała rozwalona na krześle z założonymi rękoma. Przepraszam bardzo, powiedziała arogancko, kulturalnym tonem. Proszę rozmawiać ze mną na takie tematy, które dotyczą pańskich obowiązków i kompetencji. Odpowiedziała, opierając się z powrotem na krześle.
Tylko panią informuję, ponieważ nie widzę poprawy w pani stanie psychicznym i zalecałbym kontakt z psychoterapeutą. Odpowiedział dalej coś pisząc. Wydaje mi się, że jest pani uzależniona od chaosu i wandalizmu oraz przemocy. Spróbował ją sprowokować. Proszę pana, nachyliła się nad nim. Dopóki moje rączki są czyste i mieszkam sobie tutaj spokojnie ze swoją starszą siostrą, proszę się nie interesować moim dalszym prywatnym życiem i tym, co mam w głowie, a czego nie mam. Mogę być nawet uzależniona od seksu, czy też być nimfomanką. Dopóki robię to w domu, to jest moja sprawa, panie kuratorze. Moje karty i dokumentacja na policji, znaczy kartoteka, od rozprawy jest czysta, jakby była wyprana w Perwollu. Spojrzała na zegar wiszący na ścianie. Przykro mi, czas pańskiej wizyty dobiegł końca. Jestem umówiona z siostrą na zakupy. Proszę dać mi kartę wizyty do podpisu i do widzenia. Znów się oparła. Podał jej kartę i długopis. Podpisała się pod dzisiejszą datą i mu oddała. To wszystko na dzisiaj? Spytała. Na dzisiaj tak. Do widzenia za 2 tygodnie. O ile nic się z pani strony ciekawego nie wydarzy. Odpowiedział, pakując wszystko do torby. Lekko się skłonił i wyszedł. Nie odprowadziła go. Usłyszała zamykane drzwi i zwróciła się do siostry. Poszedł wreszcie. Odetchnęła. Co za skurwiel! Bawi się w psychiatrę czy co? Wykrzyczała na cały salon. On pisze opinię na twój temat. Możesz mu dogryzać, ale trochę spokojniej. Odpowiedziała Diana, wychodząc z kuchni. Wkurwił mnie! Wiem, mnie też. Jedziesz ze mną na zakupy? Spytała siostra. Jasne. Zrobię sobie tylko zdjęcie. Dawno nie robiłam nowym telefonem. Obydwie ubrały skórzane kurtki z podszewką, ponieważ było październikowo chłodno. Sandra stanęła przed lustrem, włączyła aparat i cyknęła sobie zdjęcie. Następnie pobiegła do przedpokoju wraz z siostrą, aby włożyć buty.